Słuchajcie, dzisiaj nie będzie łatwo. Bo muszę mówić na temat książki, o której nie mogę powiedzieć za dużo, ale równocześnie chcę powiedzieć za dużo, ale nie mogę. I tutaj pojawia się problem. Co zrobić, kiedy nie możesz powiedzieć za dużo, ale chcesz powiedzieć za dużo? Więc postaram się nie powiedzieć za dużo, ale równocześnie wciągnąć was w tą książkę, bo głównie w sumie na tym mi tutaj zależy. I na żelkach, na żelkach też mi zależy. I hej i cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj będziemy mówić o książce intrygującej, trochę tak naprawdę przejmującej w pewnym sensie, ale też, też specyficznej. Nie takiej jak każda inna książka, którą spotka się na swojej drodze. I tak naprawdę będziemy mówić o nowości od Tarryn Fisher, czyli Bad Mommy, Zła Mama od wydawnictwa S Q N. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, co myślę na temat tej książki, to zapraszam. Jeżeli mówimy o samej książce, to jest okładka, ale ogólnie wkleję Wam tutaj gdzieś okładkę, która będzie naprawdę gdzieś, bo ogólnie to jest taki egzemplarz próbny, ale ja lubię, jak mam książkę w ręce, jak mówię. Więc naszą główną bohaterką jest Fig, która zaczyna mieć hopla na punkcie pewnej rodziny. I to nie jest tak, że jakby takiego zdrowego hopla, tylko takiego naprawdę niezdrowego, bo zaczyna zachowywać się jak kobieta tam mieszkająca, zaczyna podrywać jej męża i do tego jeszcze uważa ich dziecko za swoje. Teraz zaczyna się pojawiać pytanie, dlaczego? Dlaczego główna bohaterka zachowuje się tak, a nie inaczej? Dlaczego ta rodzina? Dlaczego oni? Na kim jej najbardziej zależy z całej rodziny? Czy na swoim charakterze, czy tak naprawdę na odkryciu siebie jeszcze raz? Czy na zdobyciu nowej miłości, czy na zdobyciu nowej córki? Tak naprawdę tego nie wiemy. I ja nie mogę wam zdradzić, <laughs> ale jak już czujecie na pewno z tego, co właśnie powiedziałam, jest to powieść dość specyficzna, inna, po prostu naprawdę taka psychologicznie zaprezentowana pod świetnym po prostu kątem. Ale no to nie dziw, bo to jest po prostu Tarryn Fisher, która, no, która po prostu potrafi świetnie skroić bohaterów barwnych, intrygujących, ciekawych, tak naprawdę pisząc nawet z pierwszej osoby, potrafi przed nami zataić tyle rzeczy i potrafi tak podkręcić atmosferę, że to jest masakra. Nie spotkałam się jeszcze z autorką, która potrafiłaby to tak po prostu umiejętnie i też barwnie, ale też no po prostu no wciągająco zrobić. A Tarryn po prostu to umie od tak. To samo pojawiło się w Margot, że nasza główna bohaterka była mega intrygująca, mega przejmująca, mega po prostu Wciągająca w tą powieść, no po prostu ciekawa, tajemnicza i, i no, no taka rozrąbająca umysł. Tak samo jest właśnie z Fig i z bohaterami, którzy jej towarzyszą. Fig ma w sobie taką cząsteczkę szaleństwa, że ja nie wierzyłam żadnemu zdaniu, które ona tak naprawdę wypowiadała. Nie wierzyłam żadnej myśli, którą sobie pomyślała. Była dla mnie totalną niewiadomą. Tak naprawdę nie wiedziałam, co ona myśli w głębi duszy, co tak naprawdę nią kieruje, jak ona się w ogóle zachowuje, to co ona, to co ona czuje, to co widzi, to totalnie jej myśli to totalnie co innego niż, był, niż rzeczywistość. Później y, to samo mamy do kolejnych bohaterów, którzy się pojawiają, do Jolene i Dariusa i oni też mają swoje za uszami. Tak naprawdę każda postać w tej książce, która się pojawia, nie jest przypadkowa. Jej zachowanie nie jest przypadkowe. Nic w tej książce nie jest przypadkowe. Tak naprawdę jak sobie myślimy, że jakieś zdanie tutaj jest rzucone od tak, nie, nie jest. Z jednej strony to jest świetne, naprawdę, dlatego kocham Tarryn Fisher. Właśnie dlatego, że w każdym zdaniu potrafi ukryć jakieś różne takie przemyślenia, jakieś tak naprawdę charakter bohaterów, prawdziwy charakter bohaterów, bo ona uwielbia tworzyć bohaterów, którzy są, zachowują się inaczej, a tak naprawdę myślą co innego, a tak naprawdę na końcu się okazuje, że byli totalnie kimś innym. Z jednej strony to jest naprawdę świetne, a z drugiej niektórych może irytować. Ale właśnie to jest to, zależy czego szukacie w powieści, czy szukacie po prostu naprawdę dobrego, dobrze skonstruowanego thrillera psychologicznego, gdzie macie rozbudowanych, barwnych i tak naprawdę oryginalnych, niespotykanych nigdzie indziej bohaterów. I tak naprawdę ta nasza chora, główna bohaterka Fig, wchodząc w życie tej idealnej, powiedzmy, rodziny, nagle ona po prostu tam wchodzi i wszystko zaczyna się walić. Cały domek z kart, który był skonstruowany, zaczyna się walić. I ona działa troszkę jak taka choroba, wchodzi w to, w tą rodzinę i zaczyna powoli niszczyć każdego z członków. I tak naprawdę przez to, że ona zaczyna działać jak taka bakteria, z tych wszystkich postaci zaczynają wychodzić różne takie rzeczy, które nie powinny w ogóle wyjść i I to odkrywa przed nami tak naprawdę nowych bohaterów, totalnie innych bohaterów. Wiecie, że ja poszukuję tak naprawdę oryginalności w książkach. Zawsze jej poszukiwałam, zawsze jej poszukuję. I tak naprawdę to jest główny, główna moja oś, jak oceniam książkę. Właśnie oryginalność i to, jak są zaprezentowani bohaterowie. I Tarryn Fisher swoją oryginalnością w książkach, bo ona naprawdę tworzy coś niesamowitego, coś niespotykanego i będącego czymś totalnie innym. Dla niej można by było stworzyć kompletnie inną kategorię, jeżeli chodzi o książki, jeżeli chodzi o, o gatunki, bo ona tworzy coś naprawdę niesamowitego. I właśnie za to cenię sobie Tarryn Fisher, za to, że ona tworzy totalnie nowe ścieżki w już znanych nam schematach. I, i, i to jest, ja, ja uwielbiam takie coś i to jest dlatego dla mnie to jest po prostu coś idealnego, stworzonego no po prostu specjalnie dla mnie. I niektórzy porównują tak naprawdę tą powieść Bad Mommy Tarryn Fisher do Sublokatorki czy Fatalnego Zauroczenia. Ja niestety nie widziałam tych filmów, ale jeżeli tak, jeżeli one są podobne do Bad Mommy, to szykujcie się, bo niedługo recenzja, bo na pewno obejrzę. Jeżeli właśnie odpowiadają Wam klimaty takie mroczne, takie nieprzeniknione, takie tak naprawdę nie tyle co, no mówię, nie tyle co intrygujące, co po prostu tak oryginalne i niespotykane, że od tego się nie da oderwać. Akcja w tej książce nie leci na łeb na szyję, to nie jest coś takiego, że po prostu, wiecie, otworzymy i od razu, wiecie, jakieś wybuchy, bum bum, coś tam, tak dalej. Nie. Tutaj mamy coś takiego, że akcji jest tutaj mało, niewiele się w tej książce dzieje, ale samo zaprezentowanie bohaterów, samo zaprezentowanie tej ich psychiki, tego jak oni się w ogóle zmieniają pod wpływem jednej osoby i pod wpływem tego, co się dzieje, i tego napięcia pomiędzy nimi, tego jak oni po prostu na siebie wzajemnie oddziaływują i co oni mają tak naprawdę w głowie, to jest totalnie coś świetnego. To jest coś niespotykanego, oryginalnego i po prostu no mega, coś naprawdę świetnego. Więc jeżeli szukacie powieści nie takiej, która was po prostu wciągnie, jeżeli szukacie powieści, która po prostu was zaintryguje, która was weźmie, po prostu zmieli i wypluje totalnie na nowo, do tego jeszcze ostatnim zdaniem zmieni totalnie wasz pogląd na książkę i zrobi wam w ogóle wielkiego mindfucka, to tak, to, to jest, to jest, to jest dobra książka. Więc oczywiście sięgajcie po Bad Mommy, bo to jest... Ja nie mam słów. Chciałabym wam opowiedzieć wszystko o tej książce, więc jeżeli ktokolwiek już ją czytał, jeżeli ktokolwiek będzie miał ją w ogóle w swoich rękach i ją przeczyta, oznaczcie mnie. Dlatego, że chciałabym wiedzieć, co myślicie na temat zakończenia, co myślicie na temat bohaterów, na temat, jak, na temat tego, jak w ogóle rozwija się ich relacja i na temat w ogóle ich psychiki. Oczywiście oznaczajcie mnie i dawajcie mi znać, co myślicie, bo ja jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak wy odbieracie tą książkę, czy tak jak ja, czy może jak ktoś inny. I tak naprawdę już podsumowując, klikajcie ten duży przycisk subskrybuj na dole, wszystkie moje social media macie w opisie. Dziękuję wydawnictwu S Q N za podesłanie mi powieści. I oczywiście mówię, musicie się na własnej skórze przekonać, jak to jest z Tarryn Fisher, czym ona mnie tutaj zaskoczyła i tak naprawdę co ona zrobiła na końcu. Ludzie, co ona zrobiła na końcu. To jest niewyobrażalne, co ona <laughs> zrobiła na końcu. Ja nie wiedziałam, co ja mam ze sobą w ogóle zrobić. Ja myślałam, że tą książkę przez okno wyrzucę, bo to po prostu zmieniło cały, cały pogląd na całą powieść. To w ogóle totalnie inna interpretacja nagle. Ona potrafi z czytelnika zrobić takiego głupka, a później... Ach. No, więc mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie i na razie!
No moja najdroższa, chcę tylko powiedzieć, że ja tę książkę również czytałam i ona jest naprawdę fantastyczna, także sięgajcie po Bad Mommy, moi drodzy, sięgajcie.
Mimo że mnie nie słychać, mam nadzieję, Zuziu, że docenisz, że wysyłam ci ten film. Życzenia święta jak zwykle pozdrawiam z roweru, bądź ze mnie dumna.